No siemanko, siemanko, mistrze, z tej strony Razeer, witam was już w kolejnym filmiku na kanale, tym razem w tle macie gameplay, uwaga, z Call of Duty Advanced Warfare, jest to Hardpoint na mapce Riot. I tyle to do gameplayu, bo więcej nie wiem, nie wiem, jaka to jest broń, nie wiem w ogóle, jakie perki używał ten ktoś, kto grał w to, wiem tylko, jaka to jest mapa, jaki tryb i wiem, że ta mapa jest położona chyba w więzieniu jakimś tam starym. Ale to jest mało ważne, nie przedłużając wstępu, dzisiaj oczy-, oczywiście, no dzisiaj ogólnie porozmawiamy troszeczkę o Call of Duty Advanced Warfare, co wyczytałem z tego mm, pokazu, co nowego dodali, jakieś, wiecie, nowe rzeczy, moje odczucia względem tego, co tam oni dodali, no i ogólnie porozmawiamy o Advanced Warfare, tak? Jeszcze na początku wspomnę, że wczorajszy filmik, który wstawiłem z trailerem Call of Duty Advanced Warfare Multiplayer, został usunięty, no what the fuck, po raz drugi usunęli mój filmik z trailerem Call of Duty Advanced Warfare. Jeden już wstawiłem, wstawiłem jeszcze jeden filmik właśnie z trailerem tej właśnie gry i tamtego mi nie usunęli, a te właśnie ostatnie dwa mi usunęli, myślę, że naprawdę bardzo fajnie mi wyszły, lepiej niż ten pierwszy, a mimo tego mi je usunęli. Ale dobra, to jest mało ważne, Activision chuje pierdolone. E, powiem wam nieco o moich odczuciach, tak więc jak oglądałem tą konferencję, to tak kurwa czułem się strasznie znudzony, w ogóle co tam oni pierdolą, w ogóle nie podobało mi się nic, co oni tam pokazywali. Oczywiście było tam kilka fajnych rzeczy, e, nie wiem, jakiś tam e, Pick czternaście chyba to się tak nazywa, nowy system tworzenia klas, e, trening bojowy, testowania broni przed meczami, jakieś tam battle packi, coś w stylu Battlefielda cztery. Ogólnie jest kilka fajnych nowości, które na pewno się przydadzą e, w serii. Jest kilka nowych rzeczy, no ale nie oszukujmy się, to jak dla mnie to nie jest już zbytnio Call of Duty. Ogólnie to ludzie mówią, że to jest, o Jezu, połączenie Crysisa, Destiny, Titanfalla i mnie to naprawdę denerwuje, bo wiecie co ludzie, jakby na przykład Advanced Warfare wyszedł przed tymi wszystkimi grami, to na te gry, właśnie na Titanfalla mówiono by, że to Advanced Warfare dwa, a tak naprawdę to jest już przyszłość. Call of Duty poszło w przyszłość dwa tysiące pięćdziesiąty czwarty rok, więc co oni mieli tutaj wstawić, no powiedzcie mi. No, what the fuck. Także nie, nie mówcie, naprawdę, nie mówcie, że to jest zrzynka z Titanfallów i z innych gierek, ale ogólnie ta gra mi się tak średnio podoba. Ghost jeszcze, jeszcze przebolałbym Ghosta. Jak oglądałem konferencję tam z Ghosta, to mi się podobał, ale z Advanced Warfare jak oglądałem, to tak wiecie, miałem strasznie mieszane uczucia, tak trzy na dziesięć. Nie, nie dwa na dziesięć, ale trzy na dziesięć, tak szczerze to bym może dał tej grze tak z trzy cztery na dziesięć po tej konferencji. Potem jak oglądałem oczywiście kilka gameplayów, to coraz bardziej się przekonuję do tej gry. No ale jeszcze zobaczymy, nie grałem, więc tego dokładnie nie wiem. Na pewno będę grał w tą grę, chociaż nie wiem jak długo na pewno grać będę, ale zobaczymy, jak mi się spodoba, być może będę powracał do starszych części, jak to bywało na przykład z tymi nowszymi. Jak wychodziło B O dwa, to ludzie powracali do M W trzy, jak wychodził Ghost, to do B O dwa, M W trzy i tak dalej, i tak dalej. No ale zobaczymy jeszcze. Okej, ogólnie nie mamy zbyt dużo czasu, bo gameplay trwa chyba nieco ponad sześć minut, ja już chyba trzy minuty wykorzystałem, z tego co się nie mylę. I szybko e, przejdźmy do tego, do nowości. Przedstawię wam kilka nowości na szybkości, ponieważ nie mamy zbyt dużo czasu, a też wziąłem tylko te najważniejsze, e, które tam właśnie wyczytałem z tej konferencji i też z informacji z neta. Tak więc po pierwsze jest nowy system tworzenia klasy, no Może nie nowy, ale jest strasznie podobny do tego z B O dwa, ale on został strasznie upgrade'nięty, jest zdecydowanie inny od tego z Black Ops dwa, jest Pick czternaście, w Black Opsie dwa było Pick, Pick dziesięć, chyba z tego co się nie mylę, tak to się nazywa ten system tworzenia klas. Możemy wybrać trzynaście rzeczy, możemy wybrać, nie wiem, broń, nam, nie wiem, pięć perków, yy, dwie dzikie karty, cztery score streaki, yy, chyba też w to się wlicza do egzoszkieletu perk, także ogólnie musimy tam, w, w, mamy trzynaście punktów ogólnie i musimy w tych trzynastu punktach zmieścić perki, e, broń, dodatki do broni, dzikie karty, jeżeli jakowych używamy, e, score streaki i chyba perki do egzoszkieletu, ale z tym nie jestem pewien co do egzoszkieletu. Ogólnie e, tam trzeba wykorzystać te trzynaście punktów, jeżeli oczywiście chcemy, także to troszeczkę jest inaczej zbudowane niż w Call of Duty Black Ops dwa. Są cztery e, miejsca na score streaki, ogólnie nowe perki są, oczywiście są też starsze, ale są też nowe jakieś. Jest niestety Danger Close, co mnie troszeczkę przeraża, że będą te noob tuby, no bo są granatniki, są grenade launchers do broni, to już doskonale wiem. E, I te Danger Close na pewno będzie mnie denerwować, ale myślę, że w tamtej paczce, gdzie jest Danger Close, tam jest przecież chyba, z tego co się nie mylę, Lightweight jest tam jeszcze. Mm, a Flak Jacket, mam nadzieję, że ludzie zbytnio nie będą tego używać. No oczywiście jakieś nowe na pewno będą używać, ja na pewno tego nie będę używał. E, no ale jeszcze zobaczymy, nie grałem, także nie wiem, jak te tuby będą, ale zapewne takie będą troszeczkę overpowered i będą wkurwiały. Tak czy inaczej, lecimy dalej. Powraca Hardpoint, tryb z Black Opsa dwa, który został zabrany, nam powraca w Call of Duty Advanced Warfare. Wiecie co? Advanced Warfare to jest troszeczkę taka zlepka z kilku gier. Z Black Opsa dwa, z Titanfalla, z Destiny, e, z czego tam jeszcze, z Crysisa. To jest taka zlepka z kilku gier, ale tak jak mówiłem, no oni nie mieli, nie wiem, co oni mieli zrobić, skoro jest dwa tysiące pięćdziesiąty czwarty rok. Musieli dodać kilka nowości, takich wiecie, które mogli, mogłyby być już futurystyczne. No więc musieli troszeczkę też pościągać tych rzeczy ze starszych gierek. E, kolejną informacją, z tego co się nie mylę, oni chyba nie mówili o tym, a na necie chyba też są jakieś informacje, nie będzie kina w Advanced Warfare, w Ghostie nie było kina, w Advanced Warfare również nie będzie trybu kina. No troszeczkę szkoda, wiecie co, bo jak na przykład miało się jakieś fajne akcje, quad feed albo coś, to, to się zapisywało w kinie, jak nie nagrywałeś przy okazji tego na żywca, to, to już nie miałeś tego. Ja oczywiście teraz muszę nagrywać wszystko na żywca actionem, ale jeżeli ludzie mają, ludzie mają starszego kompa i ledwo im chodzi Ghost bez nagrywania, chcieliby coś nagrać, to jest troszeczkę lipa. Tak samo z ludźmi z konsoli, jeżeli nie masz nagrywarek z starszej generacji, z nie, past genów, z siódmej generacji, no to też lipa i nie nagrasz nic, tak, będziesz musiał mieć nagrywarkę. Także ogólnie tutaj lipa, jeżeli nie ma kina, no ale niestety ja nic na to nie poradzę. Są nowe perki, tak jak mówiłem, dodatki do broni, jest dużo dodatków do broni, z tego co zauważyłem. Są też nowe scorestreaki. Eee, Score'streaków pokazano mało, z, score'streaków pokazano mało na tym pokazie, ale ogólnie to jest taka wersja alfa, tak jakby alfa, beta, coś takiego, tylko i wyłącznie do pokazu, także jak gra wyjdzie, to jego będzie zdecydowanie więcej, tak jak było to w przypadku Ghosta, tam było troszeczkę też mało rzeczy tych, ale potem jak gra wyszła, tego było zdecydowanie więcej, także jeszcze zobaczymy. To jest tak jak mówiłem już wcześniej, są nowości, jest taki właśnie trening bojowy przed meczem, możemy sobie wejść w ten trening bojowy i przetestować się broń, jak się spisuje, na przykład tam e, oglądałem na tym pokazie, jak typek testował A K dwanaście, jak, tak, jak ta broń się spisuje. Mamy też e, dużo możliwości personalizacji żołnierza, możemy mu zmienić rękawiczki, buty, mordę, cokolwiek chcemy. W jeszcze bardziej rozbudowany ten system jest względem Call of Duty Ghosts, także to jest dosyć spoko. Jest też możliwość pływania. Na mapce chyba Uplink, z tego co się nie mylę, było pokazane, że nasz żołnierz potrafi pływać, także to też jest dosyć spoko. E, nowe tryby gry są, tak jak mówiłem, są jakieś, nie, nie, nie wiem jak dokładnie one się nazywają, ale są nowe tryby gry, że trzeba wskoczyć do jakiegoś tam, do jakiejś tam kuli, kuli, albo trzeba wrzucić kulę do tej kuli, nie wiem jak ten tryb się nazywa, ale tak czy są te nowe tryby. Będzie też wspierany e-sport dosyć e, mocno, chyba też jest Blitz. Chociaż nie, to nie, w ogóle co ja gadam, to przecież te, tamte zdjęcie to było fejkiem. Kiedyś, czy niedawno krążyło na zdjęć, y, zdjęcie z trybami z Call of Duty Advanced Warfare, ono było fejkiem, ludzie. E, są też, tak jak mówiłem, chyba mówiłem o tym na początku, są jakieś paczki w stylu Battle Packów z Battlefielda cztery. Otwieramy je i odblokowują się nam jakieś bronie i tak dalej i tak dalej. To mi się niezbyt podoba. Wolałbym na przykład, że jakby na przykład ustawione było na trzydziestym poziomie, no dobra, na trzydziestym odblokowujesz A K dwanaście i to by było dosyć spoko. A tutaj z Battle Packa odblokowujesz randomową broń, troszeczkę mi się to nie podoba, ale jeszcze zobaczymy jak to będzie, być może będzie po części za level i po części za, e, nie wiem, za Battle Packi jakieś nowe inne bronie. Jest też edycja Day Zero wyłącznie do zdobycia tylko dla konsolowców, dla użytkowników konsoli Microsoftu. Edycja Day Zero tam daje double expa, yy, ale ogólnie najważniejszą sprawą jest to, że będą mogli ludzie z Xboxa trzysta sześćdziesiąt i Xboxa One zagrać dzień przed, dzień przed premierą, czyli przed czwartego listopada. Będą mogli już trzeciego listopada napierdalać w grę, przy tym gdy PlayStationowcy i P C-towcy będą musieli czekać dwadzieścia cztery godziny więcej. No niestety jakoś przebolę te dwadzieścia cztery godziny. Postaram się w, do, dosłownie w dzień premiery, czyli czwartego opublikować jakiś filmik, no dosłownie pierwszy mecz, jaki wejdę na żywca, wam wstawię jakiś live komentarzyk. I ogólnie to by było na tyle, ale więcej o perkach, przedstawieniu ich i pokazaniu ich dowiecie się w moich kolejnych filmikach z Call of Duty Advanced Warfare. Postaram się jutro właśnie zrobić jakiś perk o tworzeniu klasy. Nie wiem, praktycznie wszystko opowiem o wszystkim tutaj na moim kanale, o wszystkim, o wszystkich nowościach, o wszystkich rzeczach z Call of Duty Advanced Warfare, jakie zostały pokazane. Tak więc ogólnie stay tuned, stay tuned i no cóż, do usłyszenia. Trzymajcie się magistrzy, na razie, cześć, hejka, do widzenia.